Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Fit Fashion Freak. Dzisiaj znowu jestem w kuchni, będę dla Was coś gotować. Kolejny odcinek, danie w 5 minut. Dzisiaj przygotuję dla Was przekąskę do pracy. Zaczynamy. Dzisiaj, słuchajcie, moje ulubione produkty są na stole. Jajka, awokado, przyprawy, sól, pieprz i papryka słodka wędzona oraz wegański ser. No i teraz słuchajcie, przygotuję mini przekąskę z jajek. Jajka są już ugotowane na twardo. Muszę tylko je obrać ze skorupki i zaraz Wam pokażę, jak będzie przebiegało przygotowanie mojego super fit, szybkiego dania. Jajka oczywiście mam, słuchajcie, ekologiczne. No i teraz przekroję sobie moje jajka na pół. No i jajka są poprzekrajane, więc będę przygotowywać sobie moją <laughs> ulubioną rzecz, czyli pastę z awokado, taką na szybko zrobioną. Możecie, słuchajcie, z połówki awokado zrobić tą pastę albo z całego awokado. Ja wykorzystam całe awokado. Jak mi coś zostanie, to zawsze może zostać też na jutro <laughs> ta pasta. I teraz wycisnę sok z cytryny. Jak kto woli, może być to połówka cytryny, ponieważ moja jest malutka, to wycisnę z całej. Jeśli lubicie limonkę, to możecie dodać limonkę. Ja akurat w domu mam cytrynę, <laughs> więc dodaję sok z cytryny. Teraz trochę pieprzu, trochę soli i odrobinę oliwy z oliwek. No i teraz spróbuję zblendować moje awokado, tak żeby powstała pasta z awokado, więc działam. Zobaczcie, jak ładnie mi się awokado zblendowało. Dlatego właśnie bardzo ważne jest, słuchajcie, żeby kupować miękkie, dojrzałe awokado, bo to twarde po prostu nam się nie zblenduje i nie uzyskamy takiej fajnej, kremowej konsystencji. No i tak, to już mam gotowe. I teraz słuchajcie, tutaj chciałabym Wam pokazać, że na talerzyku jeszcze mam przygotowany wegański ser. Jeśli oczywiście jecie normalny ser, to możecie też do tej przekąski wykorzystać normalny ser, najlepiej kozi, jeśli miałabym już sugerować jakikolwiek ser, to bym wybrała kozi. Ja mam ser wegański i teraz tak, jajka są pokrojone, spróbuję je teraz posmarować Pastą z awokado. Jezu, jak ja uwielbiam to połączenie po prostu awokado z jajkiem. Rewelacja. Trochę jeszcze dodam tutaj soli, bo jajka nie soliłam. I teraz położę plasterek lub dwa plasterki sera. Zamykam moją kanapkę z jajka. Biorę wykałaczkę i przekuwam jajo. <laughs> No i dokładnie to samo robię z każdym następnym jajkiem. Na sam koniec jeszcze możemy troszkę te jajka posolić, trochę pieprzu dodać na sam wierzch. No i teraz posypię moje jajka moją ulubioną wędzoną papryką. Słuchajcie, ona ma taki zapach piękny, uwielbiam ją po prostu i naprawdę dodaje smaku, świetnego smaku różnym potrawom. Danie jest gotowe. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Jest bardzo zdrowe, proteinowo, tłuszczowe, proteinowe. I idealna jest to przekąska do pracy, w podróż, do szkoły. Myślę, że może Wam się ten przepis przydać. Mam nadzieję, że się przyda. Słuchajcie, ja uwielbiam połączenie, tak jak Wam mówię bardzo często na swoich kanałach, połączenie awokado z jajkami. Jest to dla mnie idealny smak, idealne połączenie. No i jest to bardzo też zdrowe połączenie. Słuchajcie, taki przepis możecie wykorzystać też na śniadanie, możecie wykorzystać po południu jako przekąskę. Ile czasu zajęło mi zrobienie tego dania? 5 minut. Tak jak Wam powiedziałam, awokado troszeczkę, pasta z awokado jeszcze tutaj mi się ostała, więc ja sobie to zachowam do jutra. Nie wyrzucam tego typu rzeczy. Moje hasło dla Was, ostatnio wymyślone: zmień swoje życie w 5 minut. Subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę i pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie przypominał Wam o kolejnych odcinkach. I do zobaczenia oczywiście za tydzień.